Bycie. Dzisiaj zebraliśmy się, aby poruszyć tematy istotne dla nas jako mieszkańców Siedlec. Chcielibyśmy porozmawiać na temat, generalnie na dwa tematy, które w ostatnim czasie są najbardziej emocjonujące, czyli kwestie podwyżek w przedsiębiorstwie energetyki cieplnej w Siedlcach oraz różnej interpretacji służebnej roli spółek miejskich, a także na temat zieleni w naszym mieście oraz planu rewitalizacji Parku Miejskiego Aleksandria, w tym projektowanej wycinki stu dwudziestu ośmiu drzew. Może jako pierwszy głos zabierze pan Łukasz Romański.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich mieszkańców miasta. Nazywam się Łukasz Romański i chciałbym poruszyć kwestię związaną z podwyżkami w P E C U. Otóż wszyscy wiemy, że w okresie pandemii, wtedy kiedy szalała pandemia, prezes P E C U zdecydował się na podwyżkę, tutaj za zgodą na pewno pana prezydenta, wynoszącą blisko dziesięć procent, tak? To, to były podwyżki za ciepło. E, miałem trochę czasu, przeanalizowałem sytuację finansową P E C U i właśnie dzisiaj będę składał wniosek do pana prezydenta. Tutaj, tak, pokazuję wniosek o wycofanie się z tej podwyżki oraz również e, prośbę o uzasadnienie ewentualnie tej podwyżki. Dlaczego? Dlatego, że po analizie e, dokumentów finansowych spółki, spółka jest w bardzo dobrej kondycji finansowej. Dokumenty analizowałem od roku dwa tysiące siedemnastego. W dwa tysiące siedemnastym roku spółka osiągnęła zysk netto w wysokości około siedemnastu milionów złotych. W dwa tysiące osiemnastym było to dwanaście milionów złotych. Natomiast za rok dwa tysiące dziewiętnasty, wtedy kiedy tutaj prezydent razem z prezesem P E C U decydowali się na podwyżkę w tej spółce, zysk netto spółki za dwa tysiące dziewiętnasty wyniósł dziesięć milionów osiemset sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tak? Jest to zysk netto, a więc zysk już po opodatkowaniu. Więc z tych danych wynika, że spółka osiąga bardzo duże zyski. Przez trzy lata, jak łatwo policzyć, jest to około czterdzieści milionów złotych. Więc moje zasadnicze pytanie, co się dzieje z tymi pieniędzmi i dlaczego w takiej sytuacji, jeżeli spółka generuje przecież na nas, na mieszkańcach, tak duże zyski, dlaczego jeszcze podwyższa się opłatę za ciepło? Może pewnym wytłumaczeniem będzie wypłata ze spółek dywidendy na rzecz Urzędu Miasta i tutaj o tym decyduje prezydent. Dla przykładu mam uchwałę numer dziewięć, tak, z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jest ta uchwała, w której to uchwale, to jest podpis pana prezydenta, pan Andrzej Sitnik, w której to uchwale prezydent zdecydował o tym, żeby wypłacić dywidendę w wysokości siedmiu i pół miliona złotych. Natomiast uchwała z tego roku, Również o wypłacie dywidendy, to jest uchwała numer osiem na dwa tysiące dwudziesty, podpis pana prezydenta z drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy pan prezydent zdecydował wypłacić ze spółki pięć milionów złotych dywidendy. Nie jest to zgodne z programem bezpartyjnych. Ja akurat, wszyscy może wiedzą albo nie wiedzą, jestem, byłem wiceprezesem Stowarzyszenia Bezpartyjnych Siedlce. I dokładnie wiem, jaki był nasz program wyborczy i w tym programie wyborczym był taki punkt dotyczący służebnej roli spółek oraz punkt dotyczący tego, żeby nie drenować spółek z pieniędzy, czyli nie wypłacać dużych dywidend. Jak pokazuje życie, niestety teoria się rozmija z, z praktyką i te środki są wypłacane, jak łatwo można policzyć, w ciągu dwóch lat prezydentury pana, pana Sitnika zostało wypłaconych dwanaście i pół miliona złotych tylko z P E C U. Zadaję więc pytanie i również w tym swoim piśmie, które będę dzisiaj składał tutaj do kancelarii, zadaję pytanie podstawowe, tak? Skoro spółka generuje tak duże zyski netto, skoro jest wypłacana tak duża dywidenda, przypominam, że to są nasze pieniądze pobierane od nas, od mieszkańców, tak, którzy płacą za ciepło i za inne usługi P E C U. Dlaczego w takiej sytuacji podwyższa się jeszcze cenę ciepła o blisko dziesięć procent? To jest zasadnicze pytanie, które bardzo mnie ciekawi. Mam nadzieję, że pan prezydent odpowie mi, ale również mieszkańcom. Jeżeli otrzymam taką odpowiedź, to oczywiście przedstawię tę odpowiedź właśnie e, mieszkańcom, tak? E, I to jest jakby pierwsza kwestia. A druga kwestia to jest jakby ocena e, polityczna działań pana prezydenta odnosząca się do programu. Działania te nie są zgodne z programem bezpartyjnych Siedlec. W żaden sposób niestety i uważam, że również e, ta podwyżka e, jest niezasadna, niezgodna z programem. Też w programie było przecież stop podwyżkom, tak? To był też jeden z elementów programu, więc bardzo pana prezydenta proszę o refleksję i o wycofanie się po prostu z tej podwyżki, tym bardziej, że mamy obecnie moment bardzo no, niekorzystny, tak? Mamy pandemię, mamy spowolnienie gospodarcze, więc myślę, że to nie jest dobry moment na to, żeby po prostu jeszcze dodatkowo dokładać mieszkańcom Siedlec i firmom podwyżki, tak? Więc to jest jakby mój postulat, który został wyrażony w moim piśmie, we wniosku. Również myślę, że postulat wielu mieszkańców miasta, także dziękuję za, za możliwość zabrania głosu.
To można od razu dopytać?
Yy, może pytania później, tak? Teraz jeszcze kolega przed...
To znaczy wolelibyśmy chyba jednak mieć temat za
Tak? No
W porządku,
tematem. Tak,
dobrze, okej, w
temat za
tak, tak.
porządku, jak najbardziej, słucham.
tematem. Wspomniał Pan, że to wiąże Pan tą podwyżkę z pandemią, a podwyżka była planowana od jesieni zeszłego roku i zatwierdzona przez U R E jeszcze przed pandemią. Co ma pandemia do podwyżki?
Znaczy powiem tak, yy, jeszcze tak, jeżeli chodzi, nie, nie, nie powiedziałem tego, że wiążę podwyżkę z pandemią, tylko właśnie chcę poznać uzasadnienie ekonomiczne podwyżki, bo sytuacja spółki, tak jak wynika to z raportów finansowych, gdzie zysk netto spółki jest bardzo duży, jest wypłacana dywidenda regularnie bardzo wysoka, Wskazuje na to, że sytuacja i kondycja finansowa spółki jest bardzo dobra, tak więc chcę poznać uzasadnienie jako mieszkaniec miasta. Myślę, że wielu innych mieszkańców, którzy są dotknięci podwyżką, również chcą poznać uzasadnienie, dlaczego ta podwyżka jest zasadna, tak? I tutaj to w tym moim piśmie, które dzisiaj złożę właśnie tutaj do Urzędu Miasta, jest, jest o to pytanie, tak? To jest kwestia zasadnicza. Natomiast pandemia, no mamy do czynienia z pandemią, jest spowolnienie gospodarcze i wprowadzanie jakichkolwiek podwyżek w tym momencie odbija się negatywnie i na kondycji firm, i na kondycji budżetów domowych, więc no tym bardziej może pora na refleksję i na to, żeby, nie wiem, szukać oszczędności gdzie indziej, a niekoniecznie zaglądać do kieszeni mieszkańców.
E, To jeszcze drugie pytanie też o P E C. Mówi pan, e, że oczekuje wyjaśnienia i uzasadnienia ekonomicznego. No, ale takie uzasadnienie prezes P E C przedstawiał jeszcze wiosną, kiedy ta podwyżka była odkładana o pół roku. No i uzasadniał to tym, że jest, są coraz mniejsze przedziały C O dwa, że te emisje są coraz droższe, no i że e, czekają kolejne inwestycje spółkę, na które po prostu odkłada pieniądze, żeby się nie zapożyczać. To pana to nie przekonuje?
No dobrze, tylko właśnie nie do końca, dlatego że ja bym chciał zobaczyć to na liczbach. Same słowa niestety nie wystarczają. Uważam, że skoro jest taka rzeczywiście konieczność, tak jak tutaj powiedział o tym prezes P E C U, jeszcze chcę tutaj jedną rzecz doprecyzować. U R E zatwierdza stawki, natomiast to nie jest tak, że U R E decyduje, czyli Urząd Regulacji Energetyki decyduje merytorycznie o podwyżce, tak? O tym decyduje prezes oraz pan prezydent, tak naprawdę, bo on reprezentuje miasto jako udziałowca w spółce. Więc tak naprawdę to te dwie osoby decydują, a zwłaszcza pan prezydent, tutaj do niego należy ostatnie słowo, o tym, czy podwyżka jest zasadna, czy też nie, tak? Czy ma być wprowadzona, czy też nie. Więc, więc tutaj dla uściślenia, tak, jeżeli chodzi o kwestie z tym związane, bo ktoś mógłby pomyśleć, że U R E, Urząd Regulacji Energetyki, decyduje o podwyżkach. On tylko zatwierdza tą taryfę, ta taryfa została zatwierdzona, tak, przez, przez U R E, natomiast z wnioskiem wystąpił tutaj prezes P E C. Natomiast owszem, był taki argument, natomiast ja chciałbym zobaczyć liczby w kontekście tego również zysków, bo ja uważam, że skoro no, panowie wiedzieli, bo wystąpili w dwa tysiące dziewiętnastym o tym, o, o podwyższenie tej opłaty, to czyli wiedzieli już wtedy, że ta cena emisji będzie większa, to jak to się ma do wypłacania ze spółki tak dużej dywidendy w wysokości pięciu milionów złotych, czy w takim razie te pieniądze nie powinny być przeznaczone na kapitał zapasowy spółki, tak żeby można było no, posłużyć się tymi środkami ewentualnie, jeżeli chodzi o finansowanie tych wyższych kosztów emisji C O dwa. Więc ja chciałbym po prostu poznać tylko dane, uzasadnienie, mam do tego prawo jako mieszkaniec i inni mieszkańcy mają do tego prawo, więc to jest mój wniosek. Także dzisiaj będę ten wniosek składał i chciałbym poznać, myślę, że razem z innymi mieszkańcami uzasadnienie ekonomiczne właśnie tego typu rozwiązania, wprowadzenia podwyżek.
Czy mogę się dowiedzieć, jakie pytanie pan zadaje w tym wniosku?
E, tak, to znaczy to jest e, pytanie dotyczące e, tak naprawdę.
Rozumiem, że to jest pytanie w formie dostępu do informacji publicznej, tak? Czy jaki? Czy, czego?
Nie, nie, to nie jest, to nie jest wniosek. Jeszcze wierzę, że pan prezydent odpowie mi na to w formie zwykłego pisma, że nie będę musiał składać właśnie dostępu do informacji publicznej i ubiegać się o to właśnie w tej formie.
Dlaczego? Przecież to jest normalne postępowanie mieszkańca.
Ja wiem, natomiast dla mnie jest to po prostu rzecz, która jest na tyle ważna i na tyle tutaj istotna, że też wierzę w to, że pan prezydent jakby bez bardzo formalnych postępowań jest w stanie udzielić mi informacji. Jeżeli nie udzieli mi informacji na, w odpowiedzi na moje pismo, no to wtedy będę inaczej działał i wtedy będę być może kierował właśnie swoje wnioski właśnie w tym trybie, o którym pani powiedziała.
A proszę powiedzieć, jakie jest pytanie do prezydenta?
Pytanie jest takie, żeby uzasadnił,
Pro, nie, proszę, jakby pan mógł przeczytać. Mhm.
myślę, że mogę tutaj przytoczyć, tak?
Przynajmniej fragment ten o, o tym o uzasadnieniu.
Yy, tak. Yy, tu jest pewien wywód bardzo krótki o sytuacji finansowej spółki, natomiast później pytam yy, prezydenta o szczegółowe uzasadnienie, czyli proszę zatem o szczegółowe uzasadnienie, jakie przesłanki ekonomiczne lub innego rodzaju spowodowały konieczność podniesienia przez P E C stawek za ciepło o blisko dziesięć procent.
Te ceny już zostały podniesione? Ostatnio.
Podwyżka, tak, stawki zostały zatwierdzone, ta podwyżka została zawieszona na ten okres wakacyjny, czyli okres, kiedy po prostu tak naprawdę mieszkańcy nie korzystają z ciepła, tak, więc jakby ich nie dotyka przez ten okres, natomiast w sytuacji właśnie, kiedy będzie okres grzewczy, tak, no to wówczas wiadomo, tak, te stawki będą wtedy obowiązywały właśnie, no, wyższe stawki w wysokości około dziesięć procent. Pan
Kontaktował się pan z prezesem i że to jest pewne, tak? Że te stawki będą podniesione, no bo my jesteśmy na etapie właśnie...
trzydziestego, tak, no została to zatwierdzone, tak, była konferencja prasowa prezydenta razem z prezesem, gdzie była informacja na ten temat, była wcześniej też informacja, później była konferencja, kiedy no, tutaj larum krytyki zostało podniesione, tak, jeżeli chodzi o ten temat, bo mieliśmy koronawirusa, tak, i spore oburzenie było społeczne, tak, że w tym ciężkim okresie jeszcze wprowadza się podwyżkę, więc prezydent stwierdził, że na okres tutaj wakacyjny ta podwyżka zostanie zawieszona, natomiast wróci ona po prostu jakby po tym okresie, tak należało to rozumieć po prostu ze słów pana prezydenta, więc ja składam wniosek po prostu również w tym swoim piśmie o wycofanie się z tej podwyżki, tak, czyli żeby prezydent z niej zrezygnował, dlatego że w moim przekonaniu i na podstawie tych danych finansowych, których uzysk- które uzyskałem, tak, ze sprawozdań finansowych, spółka generuje bardzo duże zyski, jest wypłacana regularnie duża dywidenda, więc pieniądze są w spółce, tak? Więc chciałem zapytać, jak to się ma, czyli wypłacanie właśnie tak wysokiej dywidendy do tych zwiększonych opłat i co by się stało, gdyby jednak te środki zostały w spółce, nie zostały wypłacone.
Czy spółka rzeczywiście musiałaby wtedy podnosić opłatę za ciepło?
Może lepsze pytanie byłoby, czy podtrzymuje prezydent i prezes P E C u deklarację o podwyżce i dopytać wtedy też i powiedzieć.
Znaczy każde, każde, każde pytanie jest dobre, panie redaktor, natomiast też uważam, że skoro do tej pory nie było dementi oficjalnego, tak, że, że te podwyżki jednak wycofujemy się z tych podwyżek, to ja uważam, że te podwyżki po okresie zawieszenia, tak, na ten okres wakacyjny, letni, tak to nazwijmy, no zostaną uruchomione, tak, czyli będą one obowiązywać, więc do tej pory nie było żadnego oficjalnego dementi, więc tak naprawdę myślę, że one zostaną uruchomione, więc też stąd mój wniosek i uważam, że po tej analizie, którą przeprowadziłem, wydaje mi się, że one nie są uzasadnione, ale chciałbym jeszcze poznać uzasadnienie jednak mimo wszystko tutaj stanowisko samej spółki i pana prezydenta.
Mhm.
To jeszcze, jeszcze wrócę na chwilkę, bo ja jeszcze w marcu rozmawiałem z prezesem, który mi przedstawiał sporo liczb. Ja te liczby też publikowałem, nie wiem, czy Państwa to nie minęły, bo były już, ja ich z pamięci teraz, z pamięci ich teraz nie przytoczę, ale na pewno były już publicznie prezentowane liczby dotyczące wielkości emisji,
Mhm. Ale jak... Mhm. Okej. Mhm.
ile tych, jaki procent tych uprawnień jest darmowych, jaki, jaki trzeba dokupić, no i tendencje cenowe, jeśli chodzi, jeśli chodzi właśnie o wydatki z tym związane. To oczywiście pewnie nie są kompletne dane, ale przynajmniej trochę liczb jednak się w obiegu publicznym pojawiło.
Ale to, to, to pan właśnie to uzyskał. Pan to może gdzieś opublikował, natomiast nie było żadnego oficjalnego stanowiska ze strony prezesa. W tym ja szukałem na stronie P E C u, nie znalazłem żadnej prezentacji, żadnego wyjaśnienia, które szerszemu gronu odbiorców mogło być przedstawione. Tak samo nie było tutaj żadnego stanowiska, jeżeli chodzi czy uzasadnienia tego szczegółowego ze strony Urzędu Miasta. No, na stronie miasta też nie było żadnego, żadnej prezentacji, żadnego opisu dlaczego, tak, na jakiej podstawie. Ja bym chciał się dowiedzieć, jak to jest w kontekście, bo nie wiem, kiedy pan rozmawiał, to był dwa tysiące dziewiętnasty rok pewnie jeszcze, tak?
Ten rok.
A, ten rok, tak?
W chwili, kiedy podwyżka była zawieszana.
E, rozumiem, więc marzec, więc dokładnie, natomiast w czerwcu e, wtedy jeszcze to był okres, e, kiedy na pewno było wykonywane sprawozdanie finansowe spółki.
Marzec.
E, była analiza po prostu tego, czy spółka jest e, na plusie, czy, czy jest, nie wiem, czy jest pod kreską i tak dalej. Jakie, jaka jest kondycja finansowa spółki i e, kondycja finansowa spółki moim zdaniem jest bardzo dobra, skoro przynosi tak duże, tak duże zyski. Jak to się ma w kontekście tej podwyżki, tak? No, chciałbym, chciałbym po prostu to zestawić ze sobą, tak? Czy jakby te środki z dywidendy zostały w spółce, ja, może udałoby się uniknąć tak dużej podwyżki, nie dziesięć procent, a blisko dziesięć procent, a może nie wiem, pięć, sześć, nie wiem. No to jest, to jest pytanie właśnie do prezydenta. Tym bardziej, że w programie bezpartyjnych był wyraźny punkt, o którym było dużo mówiono w, dużo mówione w kampanii, że Prezydent będzie realizował politykę służebnej roli spółek, tak? No, ja rozumiem służebną rolę spółek w ten sposób, że mają służyć mieszkańcom, oczywiście zapewniać bardzo wysoki poziom usług, za jak najniższą cenę oczywiście, natomiast w sytuacji, jeżeli spółka generuje tak wysokie zyski, bo to jest, są wysokie zyski jak na taką, tego typu spółkę, tak, komunalną, jest wypłacana tak wysoka dywidenda ze spółki i do tego jeszcze się podnosi cenę, acz to jest dla mnie rzecz, która budzi mój niepokój, tak? Natomiast jeszcze jedna kwestia, o której pan y, może zapomniał, albo po prostu y, ta informacja nie była przekazana. Otóż cena paliwa też gazowego spadła, tak? Więc, y, więc to też o tym trzeba po prostu pamiętać i y, jakby to też może mieć wpływ oczywiście później na bilans y, spółki, więc y, dla mnie jako mieszkańca nie było żadnego przekonującego uzasadnienia tej podwyżki i tak jak mówię, badając jeszcze raz sprawozdania finansowe i wykazywany przez spółkę zysk netto sięgający, tak jak w roku dwa tysiące dziewiętnastym, prawie jedenastu milionów złotych, uważam, że ona jest nieuzasadniona, ale chciałbym poznać mimo wszystko stanowisko tutaj prezydenta.
A czy pan przysłuchiwał się e, bodajże ostatniej albo przedostatniej sesji, na której był ten temat poruszony przez radnych?
Znaczy tak, ja staram się słuchać sesji, interesuję się życiem.
No właśnie, to tam był temat poruszony tej podwyżki, ewentualnego jej wstrzymania.
Tak. Tak, dokładnie. I y, wiem, że jeden z radnych złożył właśnie taki, taki, taki postulat, taki wniosek. E, natomiast y, ja apeluję w swoim wniosku o wycofanie się w ogóle, tak, prezydenta z, z tej podwyżki, tak? No, no chyba że względy ekonomiczne rzeczywiście przemawiają za tą podwyżką, ale chciałbym poznać to po prostu uzasadnienie szczegółowe na liczbach, tak, a nie na zasadzie takiej, że e, jest jakaś konferencja i prezes przychodzi i mówi tak, to jest uzasadnione, tak, bo cena emisji wzrosła, no ale od tego są liczby chyba, yy, tego są pracownicy, którzy wykonują profesjonalnie swoje zadania w P E C u, że są w stanie po prostu to pokazać na liczbach, no i tyle. Jeżeli rzeczywiście jest taka konieczność, no to okej, no jest taka konieczność, tak, ale no to nie zostało moim zdaniem przekazane w sposób taki jasny, precyzyjny mieszkańcom.
Dobra. O P E C u.
To co, teraz lecimy od